Szanowni Państwo, powoli kończy się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Od początku października dwudziestego trzeciego roku oczy świata zwrócone są na Bliski Wschód. Konflikt palestyńsko-izraelski, izraelsko-palestyński przykuwa naszą uwagę. Ale jednocześnie odwrócił też w dużej mierze naszą uwagę od konfliktu, który toczy się za naszą wschodnią granicą. Myślę, że jest to dobra okazja, żeby sięgnąć do klasyki gatunku, do geopolityki, o której mieliśmy okazję w tym roku już mówić, a to za sprawą książki, która ukazała się e, dosłownie kilka tygodni temu, najnowszej książki, rozmowy, bo trudno to nazwać wywiadem, e, Jacka Bartosiaka i Piotra Zychowicza. Piotra Zychowicza i Jacka Bartosiaka. Panowie ze sobą rozmawiają. Publikacja nosi tytuł Wojna o Ukrainę, wojna o świat. Książka, która w bardzo ciekawy, bo to jest wyróżnik zarówno audycji, które nagrywają, jak i prac, które piszą tych dwóch specjalistów zajmujących się historią, geopolityką. Jest to książka, która porządkuje naszą wiedzę. Porządkuje dlatego, że z perspektywy no, już blisko dwóch lat od wybuchu konfliktu, który rozpoczął się w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, panowie Bartosiak i Zychowicz rozliczają się. Rozliczają się zarówno z tego, co przewidzieli, a przypominam, że dwa lata temu ukazała się ich książka Nadchodzi trzecia wojna światowa i nie pomylili się co do tego, że świat zapłonie, a płonie w kilku y, miejscach, ale jednocześnie przyznają się do tego, że nie przewidzieli choćby, tak jak robi to Jacek Bartosiak, pełnoskalowej agresji wojsk Putina na y, Ukrainę. Analizują posunięcia wojsk, analizują postępowanie i zachowanie narodu ukraińskiego, analizują politykę mocarstw europejskich, Stanów Zjednoczonych, politykę Chin wobec tego konfliktu, pokazują, jaka broń tak naprawdę zmieniła oblicze tej wojny. Zwracają i słusznie uwagę na to, że po wojnie, która toczy się za naszą wschodnią granicą, wojny w Ukrainie, z całą pewnością na przykład drony będą jednym z tych elementów, które będą w przyszłości, jeżeli nie rozstrzygały, to odgrywały bardzo istotną rolę. Wspominają o tym, jaka będzie rola w ogóle samolotów bezzałogowych. Ale jest to książka, która również zawiera projekcje dla Polski. Przedostatnia część tej książki to są perspektywy, no, niezbyt optymistyczne, jeżeli można tak powiedzieć. I to, co jest stałym elementem, jeżeli będziemy mieć silną armię, armię, która będzie nowoczesna, to wówczas mamy szansę na to, żeby przede wszystkim odstraszyć. Bo jak słusznie możemy przeczytać w tej książce, Najgorszym, co mogłoby nas spotkać, to konflikt, który toczyłby się wewnątrz naszych granic. A swoistym suplementem jest też alfabet Jacka Bartosiaka. Szanowni Państwo, Piotr Zychowicz i Jacek Bartosiak przyzwyczaili nas do tego, że mówią w sposób odważny, ale również bardzo interesujący o istotnych kwestiach, że potrafią rozliczać się z polską przeszłością, ale w tym przypadku przede wszystkim rozliczają się z tym, co wydarzyło się na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy w naszym bezpośrednim sąsiedztwie, co również wpłynęło na przecież zmianę struktury etnicznej naszego kraju. Z całą pewnością, proszę Państwa, nie będziecie żałowali, jak sięgniecie po Wojnę o Ukrainę, Wojnę o świat Jacka Bartosiaka i Piotra Zychowicza. Książkę, którą trafia na naszą górną półkę. Do zobaczenia.